Kasa biletowa. To tutaj kupuje się, a niekiedy wręcz zdobywa bilet. Nadal nieodłączny element każdego gmachu teatralnego. Ale kto wie, czy z czasem nie przejdzie do lamusa. W czasach, gdy serwisy internetowe oferują nam bilety do niemal każdego teatru na całym świecie. Co ciekawe, historia biletu do opery jest nieco krótsza niż historia samego gatunku. Pierwsze spektakle operowe były de facto częścią artystyczną jakichś ważnych wydarzeń rodzinnych albo politycznych, typu wesele. Były to więc eventy zamknięte. Żeby się dostać na taki spektakl, nie kupowało się biletu. Trzeba było mieć znajomości i być zaproszonym na ślub i wesele znajomej czy krewnej. Bilet pojawił się w roku 1637. Gdzie? No oczywiście tam, gdzie powstała sama opera, czyli we Włoszech, a dokładnie w Wenecji. Pierwszy publiczny teatr San Cassiano. Publiczny, czyli w spektaklu mógł wziąć udział każdy, pod warunkiem, że kupił bilet. Bilet do teatru w Polsce pojawił się w czasach Augusta III Mocnego. Właściwie to była przepustka, bo król miał gest i zapraszał wszystkich za darmo. A bilet, jaki znamy dzisiaj, pojawił się w roku 1762, gdy w teatrze w Warszawie zwanym Operalnią występował profesjonalny zespół z Francji. I wówczas bilet był dowodem wniesienia opłaty przed spektaklem przez widza i wskazywał mu konkretne miejsce na widowni.
Porozmawiajmy o cenach. Za najdroższe bilety w świecie operowym uchodzą te na spektakle festiwalu w Salzburgu. Za bilet na spektakl z udziałem gwiazd czasami trzeba zapłacić aż około, uwaga, 500 euro. A w Polsce? Wszystko zależy oczywiście od teatru, od spektaklu, od miejsca na widowni. Ale przy odrobinie szczęścia i przy prawie do posiadania ulg bywa, że za bilet płacimy jakieś 20, 30, 40 złotych. Czy to oznacza, że opera w Polsce jest tania? Najpierw powinniśmy zapytać, ile powinniśmy zapłacić za bilet, żeby teatr operowy, grając spektakl danego dnia, wyszedł na zero. Znów zależy to od teatru, od wielkości widowni i od sił zaangażowanych w spektaklu. Ale za podniesienie kurtyny, tak to się nazywa fachowo, powinniśmy zapłacić, uwaga, od 200 do 700 złotych. Skąd się biorą te pieniądze? Nasze państwo przyjęło taką politykę kulturalną, że to ono dotuje kulturę wysoką. Ono, czyli kto? Czyli my. To oczywiście nasze podatki. Do kasy teatru operowego przynosimy złoty 30-40, a pozostałą kwotę wpłacamy w kasie, która raczej nigdy nie przejdzie do lamusa.